Za pełną radość poczytujcie sobie, bracia moi, ilekroć spadają na was różne doświadczenia. Wiedzcie, że to, co wystawia waszą wiarę na próbę, rodzi wytrwałość. Wytrwałość zaś winna być dziełem doskonałym, abyście byli doskonali i bez zarzutu, w niczym nie wykazując braków. Ciekawe słowa. Zaczyna się dzisiaj list świętego Jakuba Apostoła. Po kilku tygodniach lektury Starego Testamentu, na przykład Księgi Królewskiej, słyszymy dziś początek Księgi Jakuba. Niedługo będziemy go czytać, bo w środę już mamy Wielki Post i tam się już zaczną inne czytania. Dlatego proponuję dziś i jutro, kiedy będziemy czytali list świętego Jakuba, zaczniemy go czytać, żebyśmy sobie otworzyli Pismo Święte i przeczytali w całości list świętego Jakuba. Bardzo ciekawy list, bardzo konkretny, bardzo radykalny. Ten list Jakuba się bardzo wyróżnia spośród listów Nowego Testamentu. Dlatego zachęcam wszystkich, takie małe zadanie na te dwa dni do, do postu, a jak nie, nie zdążymy, to i w poście jeszcze, przeczytać sobie list świętego Jakuba Apostoła w całości. A dzisiaj mamy początek i najpierw jest pozdrowienie, które Jakub mówi, a później są właśnie te słowa. Bardzo ciekawe słowa, od czego zaczyna? Bardzo konkretnie. Za pełną radość poczytujcie sobie, bracia moi, ilekroć spadają na was różne doświadczenia. Coś nam tu nie gra. Kiedy spadają na nas doświadczenia, jak można cieszyć się, radować się? Kiedy spadają na nas doświadczenia, to zwykle jesteśmy przerażeni, jesteśmy przestraszeni, jesteśmy zdenerwowani, jakaś panika, może jakiś płacz, jakieś łzy. Kiedy spadają na nas doświadczenia, on mówi, za pełną radość poczytujcie sobie, bracia moi. Ilekroć spadają na was różne doświadczenia. Dlaczego radość? Wiedzcie, że to, co wystawia waszą wiarę na próbę, rodzi wytrwałość. Wytrwałość zaś winna być dziełem doskonałym, abyście byli doskonali, bez zarzutów, niczym nie wykazując braków. Wytrwałość. Doświadczenia rodzą w nas wytrwałość, ćwiczą w nas wytrwałość. A właśnie wytrwałość powinna być dziełem doskonałym. Doskonali w wytrwałości. Wytrwać. Jeśli spojrzymy na doświadczenia, jakieś próby życiowe, jakie przenosiliśmy i wygraliśmy. Byliśmy poddani jakiejś próbie, coś, coś ciężkiego było w naszym życiu. Było nam tak ciężko, tak trudno, a jednak dziś patrzymy, wytrwaliśmy, zwyciężyliśmy. Już to wszystko minęło i teraz jak często opowiadamy o tym ludziom, wracamy do tego. Rzadko opowiadamy o jakichś sytuacjach zwyczajnych, gdzie nic się nie wydarzyło. Ale jak była jakaś próba, jak było doświadczenie, jak było nam tak trudno, a myśmy wytrwali, myśmy zwyciężyli, myśmy się nie poddali.
Dziś jako zwycięzcy opowiadamy na prawo i lewo o takich sytuacjach. Czy tak nie jest? A dlaczego nie opowiadać o takich sytuacjach i nie cieszyć się nimi nie tylko po tym, jak one się skończyły, ale właśnie jak się zaczęły? Dlatego, że jeśli tamte żeśmy przeżyli, znaczy Pan Bóg nam pomógł, Pan Bóg nas z nich wyprowadził. Znaczy już teraz na początku doświadczenia my wiemy, że Pan Bóg nas z niego wyprowadzi, że na koniec będziemy szczęśliwi, że po nim będziemy o, o nim opowiadać, ale już teraz ja wierzę Panu Bogu, że On mnie nie zostawi. Ja wierzę, że On mi w tym pomoże. I już się cieszę na samym początku tego doświadczenia. Jest doświadczenie. O, znaczy Pan Bóg mi pomoże. A ja muszę wytrwać. Ja muszę się nie poddać. Ja muszę zwyciężyć, wytrwać do końca w doświadczeniu, wytrwać w próbie. Spróbujmy dziś tak podejść do jakiegoś doświadczenia, jakiejś trudności. Już chcemy się zdenerwować, już chcemy płakać, już chcemy narzekać. Nie, to jest jakaś próba, doświadczenie. Dzisiaj muszę wytrwać. Jutro będę płakać. Dzisiaj muszę wytrwać. Spróbujmy być tacy wytrwali w trudnościach, wytrwali w doświadczeniach i dzisiaj nad tym popracować. Dalej bardzo ciekawe słowa pisze Jakub. Jeśli zaś komuś z was brakuje mądrości, niech prosi o nią Boga, który daje wszystkim chętnie i nie wymawiając, a na pewno ją otrzyma. Niech zaś prosi z wiarą, a nie wątpi o niczym. Kto bowiem żywi wątpliwości, podobny jest do fali morskiej, wzburzonej wiatrem i miotanej to tu, to tam. Człowiek ten niech nie myśli, że otrzyma cokolwiek od Pana, bo jest mężem chwiejnym, niestałym na wszystkich swych drogach. Bardzo ciekawe słowa. Prosisz o coś Pana Boga? Nie możesz zwątpić, że Pan Bóg ci to da. Jak zwątpisz, nie myśl sobie, że coś od Pana Boga dostaniesz. Jak wątpisz w to, że Pan Bóg ci da, nic nie dostaniesz od Pana Boga. Jak chcesz dostać od Pana Boga, masz prosić i nie wątpić w to, że Pan Bóg ci to da. Niesamowite. My się czasem tak trudzimy, ojej, mi tak trudno uwierzyć, mi tak trudno zaufać Panu Bogu, całe życie się uczę ufać Panu Bogu, wierzyć Mu. A Jakub mówi prosto, nie wątpij i dostaniesz. Jak wątpisz, nie dostaniesz. Bardzo proste, bardzo to jest takie radykalne, proste. Może nas to trochę otrzeźwi, obudzi. No, ile można wątpić? Proszę Pana Boga i ja wierzę, że otrzymam. I otrzymam. Dzisiejsza Ewangelia. Faryzeusze zaczęli rozprawiać z Jezusem, a chcąc wystawić Go na próbę, domagali się od Niego znaku. On zaś westchnął w głębi duszy i rzekł, czemu to plemię domaga się znaku? Zaprawdę powiadam wam, żaden znak nie będzie dany temu plemieniu. A zostawiwszy ich, wsiadł z powrotem do łodzi i odpłynął na drugą stronę. Bardzo ciekawe jest to, że Jezus westchnął w głębi duszy. Westchnął głęboko. W rosyjskim tłumaczeniu to jest głęboko westchnął. Takie głębokie westchnienie, takie ach, ci faryzeusze nic nie rozumieją. A może Pan Jezus właśnie na nas patrzy dzisiaj i mówi, Ech, codziennie słuchają Słowa Bożego i nic się nie zmieniają. Codziennie zwracają się do mnie, codziennie otrzymują ode mnie tyle rzeczy i ciągle wątpią. Ciągle nie mogą uwierzyć, ciągle nie mogą zaufać. Spróbujmy usłyszeć ten, to westchnienie Jezusa, to głębokie westchnienie Jezusa, który taki no już, już nie wie, jak ma nam tłumaczyć, nie wie, jak ma do nas docierać. I czemu Jezus to mówi? I faryzeusze zaczęli rozprawiać z Jezusem, chcąc wystawić Go na próbę, domagali się od Niego znaku. Domagali się od Jezusa znaku. Jesteśmy w ósmym rozdziale Ewangelii Świętego Marka. Na przykład spróbujmy przypomnieć sobie, wziąć sobie może Oremus albo gdzieś w internecie, przekartkować sobie, jakie były Ewangelie w poprzednie dni. No wczoraj to był początek Ewangelii Świętego Marka, jeszcze pierwszy rozdział, ale zeszły tydzień, czyli wydarzenia poprzedzające przed tym, co było dotąd. Rozmnożenie chleba, uzdrowienie głuchoniemego Efata, to jak ludzie biegali za Jezusem i szukali Go, żeby mogli się Go dotknąć. Kilka wydarzeń opisujących cuda rozmnożenia chleba, uzdrowienia, uwolnienia. Ludzie, którzy po prostu zapominali o, o wszystkim, żeby być blisko Jezusa. Tyle otrzymywali, tak się dziwili, tak się zachwycali tym, co Jezus uczynił. Czy to nie były znaki? Czy faryzeusze o tym nie wiedzieli? Doskonale wiedzieli. Jaki by musiał Jezus dokonać znak, żeby oni uwierzyli? Żaden. Niczemu by nie uwierzyli. Choćby niebo i ziemię poprzewracał, nic by nie uwierzyli. Umarł na krzyżu i zmartwychwstał, nie uwierzyli. Nie ma takiego znaku, który by ich przekonał, bo oni nie są otwarci na przekonanie. Oni go wystawiają na próbę. Dlatego Jezus nie daje znaku, bo Jezus dał bardzo dużo znaków. I często tak jest też z nami w naszym życiu. Prosiliśmy Boga, Bóg nas wysłuchał. Byliśmy w trudnej sytuacji, w jakimś doświadczeniu, próbie, Bóg, Bóg nas z tego wyprowadził. Ile razy otrzymaliśmy znak od Pana Boga, że On nas kocha. I przychodzi próba, przychodzi doświadczenie, siadamy, płaczemy. Koniec, Pan Bóg mnie zostawił, opuścił, nikt mi nie pomoże, jest strasznie, jest tragicznie. Tyle razy otrzymaliśmy znaki. I ciągle czekamy, że Pan Bóg znowu da nam jakiś znak. A Pan Bóg te znaki daje. I dzisiaj nam daje, tylko my jesteśmy na nie zamknięci. Spróbujmy sobie przypomnieć ostatnich, ostatniego czasu naszego życia, jak Pan Bóg nas wyprowadził z jakiegoś doświadczenia, jak nam pomógł, jak wysłuchał naszej modlitwy, jak nas uzdrowił, uzdrowił kogoś bliskiego. Wczoraj modliliśmy się za chorych. Czy nikt niczego nie, nie poczuł, nie, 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 uzdrow-, nie, nie otrzymał uzdrowienia, nie stało się jakoś lżej, chociaż w, tej, w jakiejś chorobie. Żadnej pomocy nie poczuliśmy wczoraj od Pana Boga?
A dzisiaj? A jakie znaki widzimy dzisiaj, że Pan Bóg nam pomógł? Otwórzmy serce, bo to nie tak, że Pan Bóg nam nie daje znaków, tylko my na te znaki jesteśmy zamknięci. Obyśmy się dzisiaj otworzyli. I na to niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Kagałymu, z Syberii. Z Panem Bogiem.